Myślę, że po tych pięciu pierwszych kolejkach to nikt z naszej drużyny, czy nawet kibiców nie był zadowolony z tych wyników po czterech, bo w piątej przyszło naprawdę mocnych kilku zawodników: Szymek Wójcik, Seba Rzepa, Patryk Gibas.
Czterech, tak no. Jeszcze Kacper doskoczył po, po drodze.
Potem doskoczył. To naprawdę przyszli solidni zawodnicy, chłopaki z Luszowic przyjechali, trenują, chce im się. Jest naprawdę wielu zawodników, którzy chcieli, chcą dalej grać.
No po, a po czterech kolejkach, jak tutaj widzisz, bo można sobie włączyć, to no, było trzynaste miejsce i trzy punkty.
Dokładnie, dokładnie. I teraz skończyliśmy jako najlepsza pierwsza runda w historii Choczni w okręgówce, więc to jakoś ten początek bardzo się rozmył, ale tak, masz rację, nie byliśmy zadowoleni. Słowa krytyki padały, może niekoniecznie odpowiednie, bo trupem nie jesteśmy. E, a głos to, że to, czy to była wina trenera, wina kłótni, to, to nigdy nie, znaczy nigdy nie jest. Wina trenera po czterech kolejkach zganiać na trenera winę, to zawodnicy odpowiadają za wynik. Trener też po części odpowiada, ale zawodnicy, czyli my, wiedzieliśmy, że nie, nie wykonujemy naszej pracy dobrze. Każdy wiedział, że to nie idzie w dobrą stronę po tych czterech kolejkach. Musieliśmy coś zmienić, trener zrotował składem. Jesteśmy teraz na czwartym miejscu, no i co możemy więcej powiedzieć? Chcemy wykonać taką robotę, jak wykonaliśmy rok temu na wiosnę i zobaczyć, co to nam da, a, a może i nawet poprawić ten wynik.